Witajcie widzowie, zapraszam Was na cotygodniowego rajdowego vloga, a wszystko zaczynamy oczywiście od informacji jeszcze przed rajdem arktycznym. W chwili, kiedy to oglądacie, rajd już trwa, albo jeśli oglądacie po weekendzie, to już jest po nim i zapraszam Was od razu na podsumowanie rajdu, które pojawi się naturalnie w niedzielę po rajdzie. Natomiast jeszcze zanim przejdziemy do tematu walki na odcinkach specjalnych, warto powiedzieć o tym, jak wszyscy na ten rajd się zapatrywali, a przede wszystkim o tym, co powiedział Andrea Adamo. Andrea Adamo po nie najlepszym starcie w rajdzie Monte Carlo liczy oczywiście na to, że kierowcy Hyundai'a przywiozą teraz na rajdzie arktycznym duże punkty. Chce zapomnieć o Monte Carlo, o problemach Thierry'ego Neuville'a, o problemach Otta Tanaka. Chce jechać po mocne punkty i już odcinek testowy pokazał, że może na te mocne punkty liczyć, bo kierowcy Hyundai'a zanotowali bardzo dobre czasy. Ott Tanak był najszybszy na odcinku testowym, a w czołówce był też i Craig Breen, czyli kierowca, który gościnnie, można powiedzieć, startuje trzecim Hyundaiem. Jeśli zaś chodzi o faworytów do zwycięstwa w tym rajdzie, to ja nie jestem dobry w typowaniu, nigdy mi to nie szło, ale bardzo wiele osób wskazuje na Kallego Rovanperę. Wspominałem o tym już tydzień temu, że to właśnie w rajdzie zimowym, tyle że w Szwecji, jego ojciec wygrał jedyną swoją w karierze rundę wrc za kierownicą 206 wrc. Natomiast młody Kalle Rovanperä stoi teraz przed szansą pobicia niepobitego od 2008 roku rekordu Jariego Matti Latvali, który jest cały czas najmłodszym zwycięzcą rundy wrc. Kalle ma na to jeszcze dość sporo czasu, ale byłoby na pewno ciekawie, gdyby zrobił to już teraz, zwłaszcza że obok niego w tym rajdzie startuje kolejna młoda, wschodząca gwiazda wrc Oliver Solberg. A jak już mówimy o Olivierze Solbergu, to w tym sezonie wiele było zmian związanych z nowymi pilotami u już doświadczonych kierowców. Tym razem to Oliver Solberg w tym rajdzie wystartuje z nowym dla siebie pilotem. Będzie to najprawdopodobniej jednorazowa podmiana. Zamiast Aarona Johnstona na prawym fotelu w Hyundaiu wrc Olivera Solberga usiądzie Seb Marshall, czyli znany pilot z rajdowych mistrzostw świata, człowiek, który startował m.in. z Chrisem Meekiem czy Haydenem Paddonem. A dlaczego ta zmiana? No tutaj oczywiście nie ma mowy o jakimś konflikcie na linii Solberg-Johnston. Po prostu Aaron Johnston na pierwszym teście covidowym w Laponii dostał pozytywny wynik i to go automatycznie skreśliło z rywalizacji. To, że później wykonał dwa kolejne testy, które dały jednoznacznie negatywny wynik, niestety nic już nie zmienia. Dopuszczony do startu być nie może. Seb Marshall za to jako ten awaryjny pilot był ściągnięty do parku serwisowego i będzie jechał z Oliverem Solbergiem. Ale testy to nie tylko COVID, testy to też przede wszystkim testy rajdowe. Pod koniec sezonu 2020 M-Sport był w wyraźnym dołku, nie mieli czasu na te testy. Tym razem przed rajdem arktycznym bardzo mocno się przygotowywali, mieli aż pięciodniowe testy z dużym uwzględnieniem jazdy nocnej i na pewno na dobry wynik liczy Teemu Suninen, który wyraźnie zaznaczył, że wypadek na Monte Carlo zdarzył się, owszem, ale Teemu nie czuje w tym jakiejś swojej winy, bo nie jechał poza limitem. To był po prostu zwyczajny pech. Auto zostało dość mocno uszkodzone, ale nie odegrało to na pewno roli na jego psychice, tak przynajmniej Teemu deklaruje i liczy na mocny wynik w swoim domowym rajdzie, w pewnym sensie domowym oczywiście. Pozostając w zespole M-Sportu, Malcolm Wilson opowiedział w wywiadzie dla Dirtfish, że liczy na to, że w kolejnym roku uda mu się ściągnąć do M-Sportu czołowych kierowców, biorąc pod uwagę, że Sebastian Ogier zadeklarował definitywny koniec kariery przed nastaniem ery hybrydowej, Malcolm najchętniej zobaczyłby w M-Sporcie Thierry'ego Neuville'a, Otta Tanaka i Elfyna Evansa. Tych trzech najmocniejszych kierowców ma na pewno największe szanse na tytuł mistrzowski, a M-Sport zawsze po wprowadzeniu nowych przepisów potrafi przygotować zwycięski samochód. A poza tym w pewnym sensie Ford jest tą najbardziej doświadczoną marką w WRC w tym momencie z czołówki. Choć w tym momencie zaczyna się dopiero arktyczny rajd zimowy, a następną rundą jest Chorwacja, potem również jeszcze są kolejne rajdy, to już dowiedzieliśmy się kilku szczegółów odnośnie szóstej tegorocznej rundy rajdowych Mistrzostw Świata, czyli rajdu Safari. Rajd Safari będzie miał 320 km OS-owych podzielonych na 18 odcinków specjalnych. W czwartek rozegrany będzie odcinek testowy i pierwszy OS. W sobotę i w niedzielę będzie po dwie pętle 3 OS-owe, a niedziela nieco ponadstandardowo będzie miała aż 5 odcinków specjalnych, przy czym pierwsza pętla to będą 3 OS-y, druga pętla pierwszy i trzeci z pierwszej pętli, czyli oczywiście wszystko wieńczyć będzie Power Stage. 320 km brzmi nieźle przy 250 km rajdu arktycznego, ale to i tak nie jest to safari, które ja pamiętam z telewizji, które ja pamiętam z lat 90. i wczesnych 2000. Wtedy rajd safari miał po kilka tysięcy kilometrów długości, z czego same odcinki specjalne liczyły zawsze ponad 1000 kilometrów. Nad każdą czołową załogą leciał śmigłowiec, który po prostu był w kontakcie z pilotem radiowym i przekazywał mu ewentualne informacje o niebezpieczeństwach, które gdzieś tam na drodze się w oddali pojawiały, bo rajd odbywał się często przy normalnym ruchu drogowym, często w terenach tak pustynnych, że zdarzało się po prostu, że jakieś duże zwierzęta na przykład przebiegały w pobliżu drogi. Ten rajd był prawdziwym maratonem, dużym wyzwaniem tak dla producentów, jak i dla kierowców. Warto chociażby wspomnieć sezon 1986, kiedy na rajd Safari Lancia posłała nie Deltę S4, ale poprzedni model jeszcze tylnonapędową 0,37, bo po prostu żal im było tyrać w Afryce nie do końca do tego przygotowaną S4, która miała być piekielnie szybka na asfaltach i szutrach, ale raczej tych równych, europejskich, takich jak chociażby w Finlandii. W końcu ich głównym kierowcą na sezon 86 był nieodżałowany Henri Toivonen. Natomiast właśnie w takim rajdzie jak Safari Jeszcze sprawdzona i już trochę leciwa 0,37 wtedy się ścigała. W ramach ciekawostki warto wspomnieć, że po sezonie 2020, tym pociętym, bardzo skowidowanym, wielu zawodników, wiele zespołów szukało dodatkowych możliwości treningu. M-Sport startował w rajdzie Rzymu, startowali również w innych rajdach tych niższej rangi u siebie w Wielkiej Brytanii, testując Fiesty wrc. To samo Hyundai ze swoim zespołem również startowali we Włoszech. I ten tryb powtarza się w tym roku. Mieliśmy już występ fabryczny Hyundai w rajdzie OOTP, a tuż przed rajdem arktycznym Hyundai zapowiedział kolejny asfaltowy występ Thierry'ego Neuville'a we Włoszech na początku marca w kolejnym regionalnym rajdzie. Na koniec dzisiejszego vloga taka nierajdowa informacja, chociaż zapewne wszyscy z Was gdzieś tam w jakichś wiadomościach się o to otarli. W zeszłym tygodniu odbyła się premiera zespołu Formuły 1 Alfa Romeo Racing Orlen. Dlaczego o tym wspominam? Przecież to nie jest rajdowy news. Ale moi drodzy, to jak bardzo dużą wiadomością jest fakt, że w Polsce odbyła się premiera samochodu wyścigowego Formuły 1, to jest sprawa bez precedensu. Czegoś takiego nigdy nie było. Na dodatek ta premiera była w takim starym, dobrym stylu, z bardzo wielką pompą w Teatrze Narodowym w Warszawie. Sam samochód, jak widzicie na zdjęciach, wygląda według mnie obłędnie. Jest to jedno z ładniejszych malowań w Formule 1 z czasów, które przynajmniej ja kojarzę, a śledzę Formułę 1 mniej lub bardziej szczegółowo gdzieś od około 2002 roku. I naprawdę, jeżeli jest jakiś bolid taki bardzo ikoniczny, to oczywiście jest to czerwone Ferrari Marlboro Michaela Schumachera, ale ten bolid Alfa Romeo na ten rok wygląda naprawdę, naprawdę imponująco. No i przede wszystkim ma biało-czerwone barwy, więc myślę, że sam fakt, że Robert może bezpośrednio nie startuje, i tak nie zmienia faktu, że Alfie będę bardzo mocno kibicował. I to wszystko, co przygotowałem dla Was w dzisiejszym vlogu. Mam nadzieję, że był on dla Was ciekawy. Pamiętajcie o kciukach w górę, subskrypcjach, komentarzach. To wszystko sprawia, że nasze vlogi trafiają do szerszego grona zainteresowanych rajdami osób. Bądźcie też ze mną w niedzielę, kiedy to podsumuję cały arktyczny rajd Finlandii, drugą tegoroczną rundę wrc. Śledźcie również mój Instagram, żeby wiedzieć, co aktualnie testuję i szykujcie się na, myślę, ciekawy film w najbliższą środę. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj i do zobaczenia.